I witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Difa, to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Wiedźmuk numer trzy, Dziki Gon. Kontynuujemy naszą przygodę Geralta. Jeśli pamiętacie, w poprzednim odcinku mieliśmy większą lub mniejszą styczność, e, troszeczkę dłużej posiedzenia w tutaj budynku. Wynikało to z tego, że nam karty nie szły i musieliśmy troszeczkę dłużej posiedzieć tam, ale koniec końców skończyło się tą piękną rzezią na przeciwnikach, więc nie ma co już płakać, nie? Fajnie było. To zrobi-, zrobiliśmy im istne piekło na ziemi. No dobrze, ale w takim razie musimy teraz się jeszcze udać do Dijkstry, żeby powiedzieć, że nasz przyjaciel Junior skumał się z Redańczykami. A tak dokładniej z samym królem Radowidem, który, mm, nie wiem, w zamian może za pieniądze, za, za, za pewną taką oczyszczenie z zarzutów. Radowid powiedział dla Juniora, że słuchaj, zabijesz czwórkę, wielką czwórkę tutejszych półświadków, no to jesteś oczyszczony. Prawdopodobnie tak mu powiedział. I powiedział mu, no, Junior się zgodził, próbował zabić, nie udało mu się, a my się dowiedzieliśmy teraz, że, że koniec końców my mamy rację. No siema Dijkstra.
Masz chwilę?
Mam. Czego chcesz?
Junior współpracuje z Radowidem.
Hmm. Jeżeli to prawda, skurwiel ma większe kłopoty niż mu się wydaje.
Źródło wydaje się być wiarygodne.
Hmm. To by tłumaczyło, dlaczego skurwiel poczuł się na tyle silny, by wyłamać się z Wielkiej Czwórki.
Potrzebuję kogoś, kto zabierze mnie do Juniora. Na pewno masz jakieś stare kontakty w Redanii.
Nie mam, ale ty masz.
Oświeć mnie.
Temerczyk był dowódca osławionych niebieskich pasów, kojarzysz?
Vernon Roche.
Dokładnie.
Zadekował się ze swoimi ludźmi w obozie w pobliżu Oxenfurtu. Złóż mu wizytę, na pewno się ucieszy.
No to musimy w końcu udać się do Roche'a. Jezus Maria, ile ja na to czekałem. Żeby spotkać się z Roche'em i ukraść, znaczy wygrać od niego karty. To dokładnie jedną kartę. No wiem, że można, dobra. My musimy się udać tutaj do chatki zielarza, chatki Puchatka. Co najszybciej będzie, jeśli pójdziemy na prawo do mostu Świętego Grzegorza.
Ze strachu taki blady jesteś?
Tam już sobie spokojnie przy-, przeteleportujemy się istnie do właśnie chatki Kubusia Puchatka.
To prawda, że elfy robią z dzieci zupę?
I stamtąd już będzie już niedaleko do naszego przyjaciela Roche'a.
A.
No, już jesteśmy, to już bliziutko. Halo, halo, na mości przyjacielu. Pyk, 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 no.
I do chatki zielarza. Znaczy się Kubusia Puchatka, to jest chatka Kubusia Puchatka. Dobra. Niech to się załaduje, ja jeszcze tylko na szybciora coś zrobię, gdyż niestety mój komputer coś ostatnio przestał dawać sobie rady. Co mnie smuci to osobiście. Dlatego zrobię jedną rzecz. Okej. Już, już jest wszystko ok. Przynajmniej mam taką nadzieję. A tymczasem skierujmy się w stronę obozowiska Roche'a, który w sumie powinien znajdować się tu gdzieś niedaleko, według Dijkstry. Więc po prostu idźmy przed siebie, zbierając przy tym ziółka, tojad. Nie wiem, czy nam się kiedykolwiek przydadzą te rzeczy, ale wiecie, lepiej mieć, aniżeli nie mieć. O, żebym tylko tutaj z górki gdzieś nie spadł. Bo to by było no, co najmniej niefortunne. O, cześć. Super patrolujesz, przyjacielu. Wiesz, że teraz bym mógł od ciebie zajść od tyłu i cię zabić. Ech, niebieskie pasy coś się ostatnio spadły na psy. Hmm. Pytanie. Czy ja zejście schodzą tutaj? Dobra, zjechała. Żyję, żyję. Dobra, idziemy do Roche'a. Roche, skarbie.
Za rzeźnią to trzeba się uważać. Jeden...
No, dobra, wychodzimy. No się nieźle tutaj e, przyjaciele urządzili. Przyjaciele z niebieskich pasów.
Szukam Roche'a.
Nie znam człowieka. Coś jeszcze?
Rozumiem. A to za tobą to pewnie jest obozowisko grzybiarzy.
Ech, jesteśmy ornitologami.
A ten miecz to do obrony przed dzioborożcami?
Nie. Dzioborożce nie występują w tym klimacie. Nie wiedziałeś?
Ale Roche nas lubi i tak nas wpuści.
Hortensio, ślepy jesteś? To Geralt, mój druh!
No bo w poprzedniej części stanęliśmy po jego stronie, więc teraz to jest nasz druh.
Geralt, wchodź.
Tak by pewnie nas nie przyjął, albo przyjąłby surowo. Jakbyśmy stanęli po stronie Iorwetha.
Geralt z Rivii, cały i zdrowy.
A ty nic się nie zmieniłeś, z powrotem włożyłeś niebieski strój.
Vernon Roche, ostatnia nadzieja Temerii.
Śmiej się, ale Temeria jeszcze wróci na mapę świata.
Roche, nie mogę zostawić tych ludzi samych sobie.
Możesz i musisz, bo dostałaś taki rozkaz.
Oni zginą. Proszę!
Koniec rozmowy. Odmaszerować.
Widzę, że Wes się zbuntuje. <laughs> Przechodzi wiek, wiek buntowniczy. Oj, biedna Wes.
Dobra, pogadajmy z nim.
Co tu robisz?
Dawno się nie widzieliśmy.
Ganiasz się za Scoia'tael?
Bez żartów. Kogo obchodzą teraz Scoia'tael? Najważniejsza jest sprawa temerska.
Jak tu trafiłeś?
Z wojskiem oczywiście. Jak Nilfgaard przekroczył Jarugę, rzuciłem wszystko w cholerę i pojechałem na front walczyć z najeźdźcą. Przyłączyłem się do drugiej armii temerskiej pod dowództwem Jana Natalisa. Mieliśmy zatrzymać pochód czarnych na linii Dol Blatana-Karbon. I zatrzymaliśmy na trzy dni. Potem rozbili nas w puch. Wtedy usłyszałem, że Radowid zbiera siły pod Nowigradem, że będzie walczył o wolną północ. Przebiłem się tu z resztką armii Natalisa, ale...
Ale?
Ale okazało się, że Radowid nie jest wcale lepszy niż więc uznałem, że lepiej będzie się bić na własną rękę.
Żeby coś tam z prawej, jeden wchodzi w drugiego. No dobra. Ale wiesz co, przyjacielu? Ja bym z tobą z miłą chęcią zagrał gwinta.
Grywasz w gwinta?
Tak, ale tutaj nie ma z kim grać. Masz talię? Wyciągaj.
No to jeszcze ba, gramy!
Powodzenia.
Gramy! Tutaj wszystko, cała talia jest okej. Jest okej, dlatego rozpoczynamy grę. Też masz oczywiście Królestwo Północy, a co byś miał? <laughs> To nie armię Scoia'tael. Słabiutko, jeśli mam być szczery. Ale rzucamy Dijkstrę, zabieramy dwie karty. Hmm. Ciekawie. Okej. Rzucamy tak. A co, przechow- prze- będziesz przechowywać moją Dijkstrę? Moją kartę Dijkstry? Co to, co to jest? Ciekawie. Uuu. Może się zrobić gorąco. Pyk. No póki co mam więcej. O, Dijkstry mi dajesz. To w ramach dodatkowych punktów? Nie, dziękuję, ja sobie wezmę. Cyrilla. Oj, może być trochę trudno.
Okej. Okay. To ja rzucę tak. Ja chcę, żeby wypstrykło się jak najwięcej z kart. Spasowałeś. Skoro spasowałeś, mam jedenaście punktów w plecy. Jakbym rzucił dwie karty, by, by, byłbym dwie karty w plecy, ale ty byś nie miał Cyrilli. Ja bym mógł jedną kartę, dwie karty sobie wskrzesić, czyli bym wyszedł na zero. Nie taki głupi pomysł. Dlatego rzucimy tak. No szkoda, że nie mamy... Nie, chociaż tak szóstkę musimy rzucić. Bum. Okej. On ma Dijkstrę? Ma Dijkstrę. Dobra. Skończymy ruch. Teraz dostanę jedną kartę. Okej. Dobra, najpierw rzucimy go. A to cwaniaczek. Dobra, ja rzucę tak. I wezmę kapatultę. Kapatultę wyrzucę. Geralt. Widzę, że się nie patyczkujesz. Gęsta mgła. No mnie to słabo boli. Szczególnie, że będę mógł sobie tą mgłę znieść. Rzucę już na Dijkstrę. Dobra. Używamy karty dowódcy. Ja nie chcę, żeby... No dajesz! Dijkstra, teraz! No to menda. Tak chcesz się bawić? Dobrze. Ja sobie wskrzeszę jeszcze. Pożoga. O, wyszło na zero. Okej. To wyszedłeś teraz na minus. No a teraz jeszcze Dijkstrę wyrzuci. Ekstra dwie karty, ale to mu chyba nie pomoże. Ruch dowódcy. No to nie pomoże. I? Piechota. No to o, aż dwa punkty ekstra dostanie. Dziękuję. Wiesz, money, money kartę.
Wygrałeś. Gratuluję. Weź tę kartę, zasłużyłeś na nią.
A dziękuję.
Znasz kogoś, z kim warto byłoby zagrać?
Słyszałem o jednym karciarzu, który nie tak dawno zahaczył o Novigrad. Co ciekawe, też Wiedźmin. Lambert na niego wołają.
No, widzicie, wiedziałem.
Stary Lambert karciarzem. Ha, ciekawe.
Czekam jeszcze na przyjaciela, który ma tu dotrzeć z południa. Lubi i potrafi bawić się kartami. Ale jak widać, najlepiej wychodzi mu spóźnianie, więc nie masz co czekać.
Jak kiedyś będę miał okazję, to z wielką chęcią sobie z nim zagram.
Wiedźmina w tej ferajnie brakowało.
A tymczasem jeszcze zapiszę. Oj, coś nie mogę. Muszę zrobić kilka kroków. E, roż, weź. Ja bym z wielką chęcią jeszcze, zanim my przejdziemy dalej do rozmowy z Synthesis, Łukacy Scoia'tael. Ujmę tak, to na pewno się przyda.
Za rzeczką to trzeba się uważać. Jeden fałszywy krok i chuj złamany.
Dobra, co my tu mamy?
No.
Eee, kart, kamień. Co ja nie chcę marnować kamieni runicznych. Znaczy pewnie dużo łatwiej by mi szło, gdybym używał, szczególnie mając sześć tysięcy tych kamieni, ale ja wolę... Ja wolę raport taktyczny, Kowalski. Kurwański Kirys. Właśnie, jakieś glify, glify. Wszystko ja bym mógł używać, ale pytanie, czy mi się opłaca? Tam coś jest?
Prawda, żeś kiedyś królów mordował z naszym dowódcą?
Eee, nie, tu się tylko pompują, to ja nie będę im przeszkadzać.
Krwią zapłacimy za wolną Temerię. Na pochybel czarnym. Co ty sobie myślisz?
Dratwa. Jak mówię, wszystko się kiedyś przyda. Dziękuję, to już wszystko. Tam coś, cała masa jest. Pewnie wilcy. Dobra.
Wiedźmin to się nie może ospą zarazić, nie?
Dobra, Vernon.
Geralt z Rivii, cały i zdrowy.
Roszu. Słuchaj, mam do ciebie też inną sprawę, troszeczkę ważniejszą.
Szukam skurwiela juniora.
Słyszałem o nim. Nie wiem, dlaczego szukasz go w moim obozie.
Ptaszki ćwierkają, że macie wspólnych znajomych. Obaj obracacie się blisko króla Radowida.
Ptaszki są stanowczo zbyt rozmowne. Trzeba będzie coś z tym zrobić.
To jak? Potrafisz mi pomóc, czy mam szukać dalej?
Jak zwykle masz więcej szczęścia niż rozumu. Wybieram się na spotkanie z redańskim szpiclem. Spotykamy się pod Oxenfurtem w klubie szachowym.
Dzięki, wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć.
No, ty... Zakładam, że już nie byłby dla nas takim, gdybyśmy w drugiej części przystąpili do Iorwetha, ale, ale, ale.
Za rzeczką to trzeba się uważać.
Nie przystąpiliśmy.
Jeden fałszywy krok.
I to jest teraz, wychodzi nam na plus. Dobrze by było jeszcze zahaczyć. Um, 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 um. Gdzie to jest? Kurde. Nie tu, nie tu. Wyświętara, wąta. Butów. Chatka zielarza, chatka puchatka. Kurde. Gdzie to było? O, tu. Tutaj musimy jeszcze zahaczyć. O, mam o tą karczmę siedmiu kotów. Dzięki czemu będzie nam po drodze do Lamberta, żeby z nim zagrać w końcu, żebyśmy, kurde, tylko okrolili z tej karty.
Honor i ojczyzna!
Wow, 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 drop klatek. No, już wszędzie widzę, że redańską piechotę.
Człowiek, z którym mamy się spotkać, już Pewnie czeka. Trzymaj się ode mnie z dala.
Dobrze, dobrze.
Wszystko gotowe?
To idziemy.
Łącznik czeka w klubie szachowym. Załatwmy to szybko.
A kim jest ten łącznik w ogóle?
Kim jest ten łącznik?
Śliski typek. W innych okolicznościach nie chciałbym mieć z nim do czynienia.
Czyli nie ufasz mu?
Ja nie ufam nikomu. Tobie też.
Oj, już tam Roche przesadzasz.
Chodźmy.
No to prowadź. Z gracją i elegancją. Powiedziałem z gracją i elegancją. A niech ci będzie, pobiegniemy. Nie celuj we mnie, jeszcze nic nie zrobiłem, ale skąd tyle tu redańskiej piechoty? Okej. Coś się stało? Nie wiem, wiedźmy znaleźli?
Coś tu nie gra.
Skoro tu są jeszcze łowcy czarownic. Temerskie godło, z tego co widzę.
Sprawdźmy, co się stało.
Pusto coś tu... Wait a minute. Sam król Radowid. O proszę, proszę.
Szach i mat.
Widzę, że szachy to też nie potrafię grać. Tak samo jak rządzić państwem.
Mówią, że to królewska gra. Ponoć szachy uczą strategicznego myślenia. Bzdura. Bierki są identyczne po obu stronach. Zasady zawsze takie same. Co to ma wspólnego z życiem? Wiesz, Wiedźminie, dlaczego gram w szachy?
Nie wiem.
Nie wiem.
Gram w szachy, żeby odkryć ich sekret.
A co to niby za sekret?
W tych figurkach szumi krew. Trzeba przystawić ucho i słuchać.
Ty, on, on zwariował.
Serce pompuje życie.
Oj, Radowid.
Zbijam pionka, słyszę rozrywane mięso. Zbijam figurę, słyszę krzyk z głębi trzewi. Chcę złamać szachy, wycisnąć z nich prawdę.
Zwariował na maksa.
Wiesz, o co mi chodzi?
Nie, <laughs> nie wiem.
Nie wiem.
Nie wiesz, bo nie jesteś królem. Z perspektywy pionka widać tylko przyjaciół po bokach i wrogów po drugiej stronie. Król widzi szachownicę inaczej. Najwięksi wrogowie są dookoła niego. Każda bierka może zamknąć króla w matni, a wtedy szach i śmierć. Szachy, Wiedźminie, są sztuką poświęcania własnych bierek. Teraz już wiesz?
Nie, nadal nie rozumiem.
Nieważne. Przejdźmy do rzeczy. Po co przyprowadziłeś Wiedźmina?
Wiedźmin sam przedstawi sprawę.
Dobra, z Radowidem to trzeba prosto z... Prosto z mostu, ale co tu on robi?
Myślałem, że spotkamy się z redańskim szpiegiem, a nie królem.
Możesz ominąć pośredników. Wykorzystaj okazję.
Szukam skurwiela juniora. Wiem, że ma poparcie Redanii.
Po co go szukasz?
To sprawa osobista.
Nie będę naciskał. Umieściłem juniora w posiadłości w Oxenfurcie. Wiedzą o niej tylko nieliczni.
Co, o tako?
Nie będą chcieli cię tam wpuścić, ale powiedz im, że przychodzisz w sprawie nowych dziwek. Junior ciągle każe sobie sprowadzać kobiety. Mówiono mi, że nie traktuje ich dobrze.
I o tako mi o tym powiedziałeś?
Właśnie wydałeś mi człowieka królów, którego zainwestowałeś sporo czasu i pieniędzy. Zastanawiam się dlaczego.
Bo chcę zademonstrować dobrą wolę i liczę na wzajemność. Poza tym junior nie jest mi już do niczego potrzebny.
Oj.
Wielka Czwórka przestała istnieć. W swoim czasie upomnę się o przysługę, a teraz idźcie już. Z tobą, Roche, porozmawiam przy innej okazji.
Wow. No to pakowaliśmy się.
Mam wrażenie, że coraz bardziej pogrąża się w szaleństwie.
Grunt, że dowiedziałem się, gdzie jest junior.
No, to i ja zauważyliśmy.
Wiesz co, Geralt? W zasadzie też chciałem cię prosić o przysługę. Mam problem z Wes i potrzebuję pomocy kogoś, kto przemówi jej do rozumu. Odwiedź mnie w obozie, powiem ci więcej.
Dzięki za pomoc, Roche. Do zobaczenia.
W wiecznym płomieniu nasze grzechy.
Okej, wow. Troszeczkę się zdziwiłem, ale chyba wyszło nam na rękę. Dostaliśmy od razu poziom, dlatego postać. Yy, chcę pójść w znaki i skończyć wzmacnianie.
Igni. Tutaj powinno być to. O, jak słodko. Teraz mamy dodatkowe piętnaście procent ataku, czterdzieści procent mocy, czternaście procent jeszcze ataku. Co ja atak będę chciał? Atak i znaki. Alchemia mnie aż tak bardzo nie interesuje. Dlatego teraz sobie pójdziemy, skończyliśmy to. Dlatego pójdziemy sobie teraz yy, szybkie cięcie. Eee, <laughs> no, chyba pójdziemy w szybkie cięcie, potem szybki młynek. Precyzyjne cięcie, przepraszam, nie szybkie cięcie, tylko precyzyjne cięcie oraz młynek. A na końcu okaleczenie. Stąd, no, bo wolałbym, bardziej wykorzystuję szybkie ataki, aniżeli silne. Oraz, za to, że wbiliśmy siedemnasty poziom, tutaj nie mamy nic do zrobienia. Tutaj też nie mamy nic do zrobienia, ale za to tutaj też nic. O, tutaj! W końcu zajmiemy się pracą poszukiwania rynsztuku kota, czyli nowy pancerz w końcu po tylu latach. Dobra, a ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapiszę tylko grę. I mam, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie, żeby zostawić magiczną łapkę, żebyście pokazali, czy wam się podobało, czy też nie, o magicznym komentarzu, żebyście zostawili ślad po sobie. Oraz magicznej subskrypcji, dzięki której wy jesteście na bieżąco z filmami, a ja dostaję bufa na motywacji. Tymczasem trzymajcie się i cześć!